Nie będzie tutaj pokazany cały film, jaki oglądaliśmy, głównie będzie moje gadanie, więc jeśli chcesz obejrzeć oryginał, zostawiam linka w opisie i zapraszam do oglądania.
Ej, co ja właśnie zobaczyłam. Dobra, chwila. Musimy to obejrzeć. Musimy to obejrzeć. Musimy to obejrzeć. Dwa miesiące przeszedł cztery akty w PoE?
Challenge'a z Dark Soulsami, przeszedł Taurus Demona, zahaczył Caprę. W tym tempie. Pół roku na przejście kampanii.
Po tym jak powiedziałem, że prowadzi mnie pewien znajomy i powiedział mi, że generalnie to Rolling Magma będzie dobrym wyborem do któregoś tam
Ale ktoś go oszukał.
Co sądzisz o stopach? Może cię zapytam. Dobra, nie odpowiem.
No, ale akurat ym, posiadanie defaultowego ataka na pra- ataku na prawym, jeśli ktoś zaczyna grać, to jest największy ból w dupsku. Tak nieprzyjemnie się gra z atakiem na prawym? Na lewym przycisku myszki, że to jest niesamowite. Jestem sto procent pewna, że każdy z nas, jak zaczynał grać w PoE, to też tak grał. Że na lewym przycisku mis- myszki nie zmieniał na stópki. Ale to była taka tragedia. To była taka tragedia. Jak ja odkryłam, że to można zmieniać, to to był taki game changer.
I
I to jest też powód, dla którego chodzenie W A S D w PoE dwa będzie cudowne. Bo nie będziesz tego problemu, że przez przypadek zaatakujesz moba, a chcesz uciekać, co nie? Ogólnie sterowanie w PoE dwa wsadem będzie giga, mam wrażenie, przyjemne i takie, nie wiem, refreshing, jeśli chodzi o odskocznię od PoE jeden.
że ja mam coś takiego, zawsze grając w takie gry, że tu mam jeszcze wolne dziursko, muszę je wypełnić jak najszybciej.
Ale no, ej, ale tak jest, tak jest, tak jest. Jak w takiej grze masz jakiś wolny element E Q, to od razu, jeśli jesteś graczem takich gier, to masz takie, muszę coś tam włożyć, bo mnie pojebie.
Trinket!
No.
O Jezu, będę ma- miał mój
A potem tylko masz takie, Boże, ale ten item to jest gówno, trzeba to wymienić jak najszybciej, czekać, trzeba zawalać, trzeba to wymienić, co to za syf w ogóle, tak może być lepiej, tak może być gorzej, ale może jednak ta opcja będzie better. Tak jest, tak jest, w stu procentach tak jest.
pierwszy ring zaraz. I, i to samo w
Tak, pomarańczowy item na ziemi, muszę go założyć natychmiast. Legendarny item na pewno jest lepszy niż to, co mam na sobie, trzeba go założyć, da jakieś gówno notki, trudno, jest legendarny, trzeba go założyć i tyle. Mam wiadomość dla Gniazda Nostalgii. Mam dla niego wiadomość. Błagam, wyłącz screen shaking. Błagam cię. Nie rób nam tego i sobie. Wyłącz to w opcjach. Dziękuję. Tylko powiedzieć, że muzyczka w tle w tego filmie jest z którejś części twierdzy, z tego co mi się wydaje. I mam takie <laughs> nostalgiczne wspomnienia, jak tego słucham. Z tego co mi się wydaje, to jest z jakiejś twierdzy. Nie wiem, czy to nie jest z tej pierwszej jedynki, ale to jest y, soundtrack z twierdzy. Dla mnie PoE bez y, Filter Blade'a nie wygląda jak PoE.
No, trochę tak. Ale naprawdę jest taka, że jak grasz na początku, to to nie ma znaczenia, bo nie wiesz, co musisz podnosić, więc z drugiej strony dobrze, żeby ci pokazywało wszystko, bo możesz sobie spojrzeć na to, jakie faktycznie itemy ci cały czas dropią i możesz sobie popatrzeć, jakie są bazy, jakie, są, jakie statystyki mogą być na danym itemie i tak dalej, więc moim zdaniem na początku granie z filtrem nie jest wcale takie dobre.
I możliwe, że aktualnie póki co, jako że sama kampania nie stwarza mi odpowiedniego wyzwania, dlatego też ten mój fun z gry nie jest tak wysoko. Bo możemy mieć
Z drugiej strony też jest dosyć yy, duży, duża, Boże, jak to powiedzieć? Zależy faktycznie od gatunku, bo jednak w hack and slashach w większości przypadków ta fabuła to jest dosłowne wprowadzenie ci do gry, które jest bardzo przeciągnięte i bardzo długie i stwierdziłabym, że nie jest jakoś mega najprzyjemniejsze na świecie. Jasne, przez taką kampanię za pierwszym razem w PoE możesz się całkiem sporo nauczyć, ale prawda jest taka, że największe wyzwanie tworzy się jednak po tej kampanii. Pamiętam, że jak pierwszy raz skończyłam akty w PoE, to największym wyzwaniem dla mnie było co zrobić dalej ze sobą i co zrobić, żeby być w stanie normalnie farmić mapy i tak dalej, co nie?
I faktycznie ten onboarding w pojedynce jest taki sobie.
procent.
Jest taki sobie, z drugiej strony masz tutaj klik, przycisk menu i masz chyba guide'a w PoE. Wiem, że, że ściana tekstu bardzo od, od, odtrąca od czytania tego całego, ale sobie przeczytać chociaż, jak działają linki i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że spoko, że coś takiego jest. W sensie te guidy o wiele lepiej mogły być, być zrobione, albo chociaż uważam, że mogłyby być zaktualizowane, tak, żeby na aktualne czasy one były dobrze zrobione i żeby faktycznie się przydawały, bo nie oszukujmy się, kiedyś mogło to działać. Teraz już praktycznie nikt nie będzie czytał ściany tekstu, żeby zrozumieć, jak działa gra. Fajnie by było, jakby to było bardziej wizualnie pokazane. PoE dwa fajnie do tego podchodzą, że masz wytłumaczone słowa kluczowe, jak na nie najedziesz. No, tak powinno być, szczerze. Ale PoE jest starą grą i też fakt tego, że ten guide pewnie nie był aktualizowany od bardzo, bardzo dawna, to też y, trzeba wziąć pod uwagę. W sensie też nie oszukujmy się, że tutoriale i takie guidy na początkowe do wejścia do gry powinny prowadzić cię trochę za rękę.
dwóch tysięcy
A też dużo osób y, bardzo z drugiej strony nie lubi guide'ów, które ci tłumaczą jak dla debila, co się dzieje. To masz jedenastogodzinny guide od Ziza, jak przejść kampanię.
Serio? Nawet gra się zatrzymuje, by użyć flaszki i dasha w P O E dwa. Ej, to akurat spoko się wydaje. W P O E dwa będą nawet filmiki, jak działa dany skill. I o to mi chodzi. To jest guide, który jest jakby zaktualizowany do naszych czasów, gdzie najlepiej pokazać graczowi wizualnie, jak coś działa, jak coś wygląda. Nie oszukujmy się, jako gracze komputerowi jesteśmy strasznymi wzrokowcami, nie lubimy dużo czytać. Taka jest prawda. Przynajmniej ja taka jestem. Wydaje mi się, że więcej, większość graczy też bardziej lubi zobaczyć, jak coś wygląda, niż czytać suchy opis. I też o wiele łatwiej jest zrozumieć, jak coś działa, patrząc na to. Te guidy w P O E jeden też uważam, że powinny zostać zaktualizowane do bardziej przystępnej opcji dla graczy, które, którzy załóżmy nie mieli styczności z tą grą nigdy, co nie? Żeby nie musieć jednak faktycznie iść na YouTube'a i musieć obejrzeć ileś tam godzin poradników, żeby zrozumieć, jak coś działa, tylko gra jednak sama powinna ci najważniejsze aspekty tłumaczyć, nie w sposób taki, jak robi to P O E jeden, czyli ścianą tekstu, gdzie w większości przypadków ty totalnie olewasz ten znacznik, jak lądujesz na wyspie, że tutaj jest guide, uwaga. No, nikt normalny nie będzie tego czytał, taka jest prawda. P O E jeden nie jest największym problemem to, że ta gra jest po prostu trudna. Jest problem moim zdaniem jest głównie w tym, że ona jest tragicznie wytłumaczona przez samą grę. Ona jest praktycznie w ogóle nie tłumaczona przez samą grę. No jasne, masz tą ścianę tekstu, ale nikt normalny tego nie przeczyta, więc większość, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi idzie na oślep. Gra cię nie prowadzi w żaden sposób, nie pokazuje ci w ogóle, jak coś działa. Albo sprawdzisz to sam, albo pójdziesz do kogoś, kto umie w to grać i po prostu go spytasz, albo obejrzysz poradnik na YouTubie. I to jest problem duży, że gra ci nie tłumaczy. I to wcale nie oznacza, że P O E jest trudne, tylko P O E po prostu jest ciężko zrozumieć, bo nie masz dostępu do wiedzy w samej grze. Więc faktycznie po y, takiej rozkminie nie powiedziałabym, że samo P O E jest trudne. Po prostu P O E jest tragicznie wytłumaczone dla gracza. Nie mogę z tej muzyki, stwierdzę, naprawdę.
Gra
Ale taka nostalgiczna jest, serio. Czuję się, jakby zaraz mi miał narrator powiedzieć: mój panie, brakuje nam miejsca.
postawi przede mną wyzwania, które będą ode mnie wymagać optymalizacji, farmienia czy czegokolwiek, żeby w ogóle do nich podejść, żeby w ogóle je przejść.
Tylko też mam wrażenie, że Gniazdo Nostalgii źle podchodzi do y, tego rodzaju gier, faktycznie. Bo dla nas, dla nas w sumie, dla takich graczy właśnie hack and slash i tak dalej, i tak dalej, oczywiste jest to, że fabuła jest nudna, nie jest jakimś ultra wyzwaniem i że wyzwanie się zaczyna dopiero po, y, po, po fabule, co nie? Dla nas to jest oczywiste. A z racji, że on jest jednak graczem totalnie innych rodzajów gier, dla niego gra zaczyna się od tej fabuły. W sumie jak dla większości ludzi, którzy nie mają styczności z P O E, co nie? Dla nas to jest oczywiste, że fabuła to jest tylko element wprowadzający twojej postaci, który po prostu jest, który jest po prostu czasem przykrym obowiązkiem, który trzeba spełnić, żeby pójść dalej do prawdziwej gry.
I z racji, że Gniazdo ile w cztery miesiące przeszedł cztery akty, on jeszcze nie wie tak naprawdę, gdzie zaczyna się w tej grze wyzwanie. Ale z drugiej strony nie ma co mu się dziwić, on nie zna tej gry, on nie gra w hack and slashe. Więc jego opinia też jest stuprocentowo yy, nie jest naganna, nie jest zła. Spędził, yy, spędził ostatnie miesiące na Soulsach, które nie mają endgame'u, nie licząc New Game Plus. No tak, takie gry Soulsowe to jest w sumie tylko fabuła. W sensie cała gra zaczyna się od samego początku, co nie? Nie no, tragedia, grasz do wywalenia. <laughs> Nie no, ja już tak nie będę mówić, stary, raczej. Znaczy czasem sobie pośmieszkuję, ale czasem by się przydało na poważnie podejść do tematu, chyba.
I tutaj nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale uważam, że ten element Diablo robiło o wiele lepiej.
Okej.
Ponieważ w momencie, w którym chcieliśmy zacząć rozgrywkę na troszkę bardziej wymagającym poziomie, byliśmy w stanie to zrobić.
Tak jak mówię, porównywanie Diablo do P O E jest totalnie bez sensu akurat w tym przypadku. Fabuła w Diablo działa kinda inaczej niż w P O E. W sensie jest podobna, ale działa trochę inaczej. Poza tym w Diablo masz też o wiele lepszą fabułę pod innym względem, szczególnie jak przechodzisz ją za pierwszym razem. Bo jasne, nieważne jaka to jest gra, jak przechodzisz fabułę trzydziesty raz, to już masz w nią wywalone i ci totalnie to nudzi, ale jak przechodzisz za pierwszym razem, fabuła ma bardzo duże znaczenie. Bardzo duże znaczenie. W P O E nie ma tej fabuły. Nie ma w tej fabuły, w sensie jest, ale to są ściany tekstu, o których mówiliśmy. Nikt normalny tego nie czyta. Diablo cztery, ta fabuła jest, no nie oszukujmy się, całkiem dobrze zrobiona, jest dosyć wciągająca, więc przechodzenie tych aktów w Diablo cztery, załóżmy, jest o wiele przyjemniejsze za pierwszym razem niż w P O E jeden, bo masz tą okrasę tej fabuły. Podążasz za tą fabułą, żeby dowiedzieć się więcej, więc twój cel nie polega tylko na skończeniu tych aktów, tylko polega na tym, żeby się dowiedzieć, co było dalej. Więc automatycznie masz większą motywację do tego, żeby grać, żeby biec szybciej, żeby ulepszać build i czujesz większy sens dążenia do tego celu, żeby tą fabułę skończyć. W P O E jeden nie ma czegoś takiego. W P O E nie ma czegoś takiego. W P O E te akty są tylko po to, żeby po prostu je skończyć, wylewelować postać i biec dalej. Jasne, możesz czytać dialogi, ale nie oszukujmy się, tak jak mówiłam, nikt normalny nie będzie czytać ścian tekstu. Tutaj nie ma cutscenek, nie ma nie wiadomo jakich cinematików, nie ma nic takiego, nie ma filmów na silniku gry między dialogami postaci, co nie, nie ma czegoś takiego. Dlatego faktycznie fabuła w Diablo cztery jest bardziej angażująca niż w P O E. I taki jest fakt. I dlatego Diablo cztery na początku zgarniało tyle dobrych recenzji, a potem się ludzie ogarnęli, że kampania to nie jest główny core gry. No kampanię w Diablo cztery przyjemnie się biegało, ale dalej uważam, że widzisz, Diablo cztery to zrobiło dosyć smart, bo <laughs> Kampania, jak przechodzisz ją pierwszy raz, jeśli ma ładną fabułę, która jest w miarę ciekawa, to nieważne co, i tak będzie ci to interesować i tak ją skończysz i tak będziesz mówić, że jest fajna. A z racji, że w Diablo cztery potem yy, nie musisz przechodzić fabuły, żeby zrobić nową postać, ten element znudzenia się tą fabułą i żygania tym na lewo i prawo, tego nie ma. Ja bym chciała, żeby fabuła w PoE była trochę bardziej wyjaśniająca, żeby miała ładniejszy wygląd, żeby nie była ścianą tekstu. Żeby była pokazana, pokazywana w inny sposób niż tekst. Uważam, że New World, <laughs> nasz szmaciarski New World ma bardzo przyjemnie zrobioną fabułę, w sensie opowiadanie historii. To są bardzo krótkie przerywniki filmowe, które nawet nie są cinami, cyna, ci, filmami, które nawet nie są filmami, tylko masz jakby narysowane bardzo ładne grafiki z narratorem w tle. One są krótkie, ale bardzo ładnie i bardzo fajnie przekazują sens fabuły, tego, co się dzieje, tego, dlaczego coś robimy. To nie są dwuminutowe, trzyminutowe cinematiki, które po jakimś czasie nas nudzą, tylko ta fabuła faktycznie jest pokazana w taki minimalistyczny, ładny i zwięzły sposób. Załóżmy, że przechodzisz tą fabułę po raz pierwszy, a potem przechodzisz tą fabułę po raz trzydziesty, załóżmy. Um, jak znasz już tą fabułę, to czasem zdarza się coś takiego, że zwracasz uwagę na elementy fabuły, na które wcześniej nie zwracałeś. I wyłapujesz z tej fabuły smaczki, których wcześniej dos- nie dostrzegałeś. To też jest giga przyjemne moim zdaniem. Tylko ważne jest to, żeby ta fabuła nie była narzucana ci. Żebyś mógł na przykład coś skipnąć, żebyś nie musiał tego czytać, ale jak chcesz, żeby była ładnie pokazana, zwięźle i na temat.
I dla mnie ulubionym elementem Path of Exile jest zawsze pierwszy i drugi dzień nowej ligi. W pierwszym i drugim dniu to poczucie progresji jest najbardziej ciągłe.
Tak. Jezu, tak. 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 No.
Cały czas, co pięć minut. Nowy
Tak, tak, tak jest, no. Masz takie skoki dopaminy przez pierwsze... Nawet nie, dla mnie to jest nawet tydzień ligi, załóżmy. Masz takie skoki dopaminy, jak grasz, że to jest niesamowite. I cały czas coś wymieniasz, cały czas coś ci dropi dosyć fajnego na ten etap ligi. Cały czas się tradujesz, cały czas, cały czas yy, wymieniasz itemy, myślisz co ten, masz jakieś takie łatwe do wykonania cele, ale które sprawiają ci bardzo dużo przyjemności, jakie wykonasz. Na przykład, nie wiem, zdobycie czterech Voidstone'ów, zrobienie Atlasu, zdobycie Exarcha i Tera, tych pierwszych bossów, wejście na tier szesnastki, zaczęcie juicować map, tier siedemnastki potem, zrobienie buildu, który już będzie akceptowalny. I potem niestety w takich grach dochodzimy do momentu, gdzie te upgrade'y naszego buildu zaczynają wychodzić trochę pona- poza nasze pole widzenia.
I dlatego w późniejszych etapach ligi, po tych dwóch tygodniach, ta dopamina nam totalnie spada. I zaczyna się robić już trochę nudno, w sensie nudno. Bardziej bym powiedziała, że robi się, zaczyna się robić monotonnie dla naszej, naszej głowy. Bo te droższe itemy nie zawsze są w naszym zasięgu, w naszych możliwościach. I w pewnym momencie masz już takie, takie, takie myślenie, że kurde, następny upgrade kosztuje mnie tyle, że w życiu nie dam rady na niego wydropić. I dlatego dużo ludzi kończy ligę po miesiącu, załóżmy. Kolejne upgrade'y są przy H H i Magebloodzie. No dla mnie na przykład H H i Mageblood to już nie jest aż taki problem. Co nie? Jakbym spociła się potężnie, nie wydawała nic, wszystko inwestowała w krypto, tak zwane połowę, znaczy poe krypto, czyli jakieś Veilorby i tak dalej, mirror shardy i tak dalej, to to nie jest problem, ale jak już dochodzimy do momentu, gdzie możesz zrobić multi-mirror build, to już zaczyna się lekki problem, co nie? I tam jest nastaje gambling, tak dokładnie. Ale chodzi o to ogólnie, że pierwsze dni ligi dają ci najwięcej dopaminy, a poza tym jak jesteś jeszcze dosyć takim um, P V P graczem, nie wiem, jak to nazwać, yy, competitive graczem, to czujesz jeszcze na sobie taką presję wyścigu na start ligi w PoE, taką presję wyścigu szczurów, który, który na przykład ja to uczucie uwielbiam, uwielbiam, że musisz coś zrobić szybciej niż inni, musisz być lepszy, musisz yy, i tak dalej, i tak dalej. I to daje mega dużo dopaminy, która bardzo mocno ładuje cię i naprawdę jesteś wtedy w stanie grać długo, <laughs> długo za długo. Tak, szybciej na mapkach to lepszy zarobek na śmieciach i tak dalej. Maksujesz jedną mechanikę, żeby jak największy profit z tego wyciągnąć. Myślisz o tym, co możesz zrobić na początku danej ligi. Musisz predyktować czasem, jakie itemy mogą zdrożeć, żeby na przykład je skupić i sprzedać potem za więcej. To jest giga, mega fajne, że te pierwsze dni ligi dają ci taki strzał dopaminy. To jest najlepszy moment grania w PoE. I myślę, że większość graczy jest w stanie się z tym zgodzić.
Z PoE, ale to na przykład też nie jest dla każdego, nie? Dla kogoś to będzie, o, mój peak jest po miesiącu, jak mogę zrobić jakikolwiek build, wow!
Liderem, tylko
A mnie na przykład to jest śmieszne, mnie na przykład jak już jestem w momencie, kiedy mam absurdalne ilości pieniędzy jak na mnie, czyli na przykład załóżmy z Mirka chyba w tej lidze miałam, mniej więcej, to już na przykład zaczyna mnie nudzić ta gra. Wtedy już zaczyna mnie nudzić gra. Bo już jestem w momencie, gdzie wiem, że więcej raczej nie dam rady wyciągnąć z tej gry, gdzie mam już dowalony build i tak dalej, to wtedy już mnie to nudzi.
wyborem poziomu trudności. Tutaj za to jesteśmy zmuszeni do grania na tym samym jednym poziomie trudności, co wszyscy, przez co też niektórzy gracze będą mieć więcej problemów, inni mniej. Przez co też niektórzy
Ale fun fact jest taki, Że trudność P O E polega tylko i w, w sensie poziom trudności P O E polega tylko i wyłącznie od twojej wiedzy. I dla mnie to jest gigafan na przykład. Dla mnie to jest gigafan. Świadomość tego, że jedynym ograniczeniem, jakie masz w grze, to jest twoja wiedza. To nie są umiejętności jakieś mechaniczne i tak dalej. Czasem tak jest, czasem tak jest, ale w większości przypadków to jest twoja wiedza. Twoim wyznacznikiem poziomu trudności jest twoja wiedza. Plus jest, jak masz kilka poziomów trudności, ale zazwyczaj różnice w cyferkach niestety. No właśnie o to chodzi, Esvern. Była jakaś gra, wiem co to było, to było V-Rising. V-Rising miało coś takiego, co mnie strasznie denerwowało z Pauliną. Bo w V-Rising masz poziomy trudności, tylko problem jest taki, że na tym wyższym poziomie trudności on nie polega tylko na cyferkach, ale to też jest absurdalnie trudne, z tego co pamiętam, albo był, bo nie wiem, czy to zmienili, ale ten poziom trudności blokował ci nowe mechaniki do bossów. Poziom trudności dodawał ci nowe mechaniki do bossów. Przez to mi i Paulinie chciało się grać na tym trudniejszym poziomie trudności, przez to, że nie chciałyśmy mieć zablokowanych ciekawych mechanik, nowych ciekawych mechanik bossów. W sensie, on mówi, że nie ma wyzwań w tej grze na fabule, ale z drugiej strony pyta się kolegi, czy tam kolega mu mówi, czym najlepiej grać i tak dalej. Dla nowego gracza przychodzi to z, z doświadczeniem, a on idzie na skróty. Pytanie, w sensie nie uważam, że w takim wypadku y, sensownym jest mówienie, że poziom trudności jest, nie stawia mu wyzwań. Skoro, w sensie to nie jest złe pytanie się kogoś o radę w takiej grze, to nie jest złe, pod żadnym pozorem to nie jest złe, nie mówię, że to jest złe. Tylko to trochę zaprzecza, zaprzecza sam sobie, mówiąc, że poziom trudności nie stawia mu wyzwań, tymczasem pytając kolegi, jaki skill jest najbardziej efektywny i co robić mniej więcej. Rozumiesz? Rozumiecie, mam nadzieję. To też mam wrażenie, że trochę psuje feeling z pewnej strony. Rozumiem, gdyby potrzebował wiedzy, jakby trafił na ścianę. To jest trochę prawda, ale moim zdaniem gigafan jest, yy, kiedy trafisz na ścianę, rozwiązywanie samemu problemów. Po prostu nie wiem, może ja jestem już spaczona przez to, ile gram w tą grę, więc to, co mówię, może totalnie nie być adekwatne do tego, co on czuje i jak chce to przechodzić, co nie, bo my sobie tak naprawdę gdybamy, bo nie wiemy o tym. Ale uważam, że bardziej fun i większym wyzwaniem, którego on ewidentnie szuka, byłoby, gdyby kolega mu nie mówił, gdyby ludzie z Discorda mu nie podawali informacji i tak dalej. Bo tu chodzi o stricte poziom trudności, który on ewidentnie chce sobie narzucić. I tak, on spotka się ze ścianą, zapewne, i to dosyć niedługo, bo jak już widzimy, Mimo że ma tysiąc trzysta H P, damage od bossów już dostaje całkiem pokaźny. On zaczyna się już wywalać, nie ma żadnej aury i do tego momentu on dojdzie niedługo do ściany.
Że rozumiem.
Może to udowodnisz na rocznicy grając w Eldena, oczywiście same emotki na czacie. Grając w Eldena ogólnie ostatnio sprawiało mi to o dziwo fun, pod względem takim, że czułam giga satysfakcję yy, po walce na przykład z Godrickiem, co nie? To było akurat fajne, czułam satysfakcję szukając broni, ale na przykład denerwuje mnie świat Eldena dosyć, bo dla mnie, jako dla takiej gry soulsowej załóżmy, ten świat jest zbyt otwarty i o wiele bardziej pasuje mi świat w Black Myth Wukong, który nie jest Souls-like'iem oczywiście, ale chodzi o to, że idziesz sobie ścieżką, po drodze masz moby i co chwilę masz bossa. Świat w Eldenie poza wizualnym aspektem się, aspektem siepałe trochę. Trochę tak. Po tym jak już pograłam, stwierdzam, że nie podoba mi się zbytnio ten otwarty świat. Jasne, jak ktoś lubi zwiedzać, eksplorować, znajdować rzeczy, jakieś moby, jakieś fajne znajdźki, załóżmy, nie wiem, czy w Eldenie są znajdźki, to jest spoko. I faktycznie takim osobom na pewno się podoba ten świat, bo jest po prostu ładny, ale ludzie, którzy potrzebują mięsa, którzy potrzebują płynności rozgrywki, cały czas dopaminy, nie jest przyjemne. Bo denerwuje mnie fakt, że nie wiem, gdzie mam iść, że ten świat jest duży, że przed następnym bossem muszę spędzić x godzin, żeby znaleźć nas- następnego bossa. To jest denerwujące dla mnie. Po E dwa podoba mi się kierunek, że bossy mają już coś większe wyzwanie. Z ważnego powodu. Bossy w P O E jeden, te fabularne i tak dalej, są useless. Strasznie useless. Nie oszukujmy się, ty większość fightu, jedyne co robisz, to podchodzisz, rzucasz spela, odchodzisz i, i mm, omijasz jakieś gówno projectile. One nie są angażujące, ale chcę, żeby nie były aż tak ciężkie, jak na przykład typowo soulsowe bossy. Chodzi o to, żeby one były ciekawsze, żeby mm, pokazywały więcej, żeby angażowały cię bardziej, że to nie jest fakt tego, że to jest przykry obowiązek, żeby pokonać bossa, tylko żeby faktycznie sprawiało ci to radość, jak już go pokonasz, co nie? Ale też, żeby nie dochodziło do tego stopnia, że czujesz totalną irytację. Więc fakt yy, tego, że w P O E dwa te bossy faktycznie mają być trochę trudniejsze, mają stanowić faktycznie wyzwanie, takie jak powinno stawiać, takie, takie jakie powinno, powinny stawiać bossy, to mi się akurat podoba. To prawda, od hack and slashu nie wymagasz nie wiadomo jakiego wyzwania na bossie, ale też uważam, że takie wyzwanie, które byłoby większe niż aktualnie mamy w P O E jeden, mówię o typowo aktowych bossach, nie mówię o Uber, Maven i tak dalej, i tak dalej, ale o aktowych bossach. To wyzwanie może na bossie dodać takiego pewnego smaczku, pewnego smaczku przechodzenia tej fabuły. Jasne, w pewnym momencie zapewne wszyscy nauczymy się tych bossów w takim y, stopniu, że one nie będą już takim dużym wyzwaniem. I to jest oczywiste.
Ale ważne jest to, żeby bossy na aktach szczególnie nie były kukiełkami, które po prostu zbierają damage, który im zadajesz, takimi gąbkami na obrażenia, tylko faktycznie, żeby coś sobą reprezentowały, żeby reprezentowały moc, którą musisz pokonać, żeby wyglądały na przeciwników, którzy są silniejsi od ciebie, żebyś czuł satysfakcję, jak ich pokonasz. A po drugie, nie są nawet atrakcyjne wizualnie. Po prostu. Po prostu nie są atrakcyjne, atrakcyjne wizualnie. Jak widzisz bossa z P O E dwa, to mówisz, kurde, ale to świetnie wygląda, ale on ma świetne animacje, ma świetne ruchy i od razu czujesz dopaminę, widząc tego bossa, że będziesz mógł z nim walczyć, będziesz mógł go pokonać. A w P O E jeden nie ma czegoś takiego. W P O E jeden nie masz tej ekscytacji z tego, nawet jak boss wygląda. One nie są atrakcyjne nawet wizualnie.